Cześć, jak się macie, ludziska, nazywam się Weza i zapraszam was do Zostań Chlebem! Ale postanowiłem zrobić sobie przerwę od podstawowej historii i zrobić historię poboczną. W tym zadaniu jesteśmy małym chrupiącym ciastkiem i musimy znaleźć 5 serów. Rozumiecie? Ja nie. I to powinno być dużo łatwiejsze, mi się wydaje. Okej. <laughs> Tu się można połapać. Dobra. Ło kurde, przepraszam. O nie, to trzeba być ostrożnym. Bo ja wam mówię, nie ma tragedii. Możemy chodzić po podłodze i jest fajnie. Gdzie jest kurde ser? Gdzie jest ser? O, jest ser. Widzę ser. Widzę ser. Ha, widzę ser. O tak! O, si, señorita! O, tor! Wow! Jesteście kurde zadowolony. Nie! Nie! <laughs> Nie! No próbuję to jeszcze raz. Ser cały czas tam był jeden. Tam też jest ser, dobra. Rozwalić to, rozwalić to. Spadaj! Spadaj! I'm gonna get ya! Mam ten ser? No. Wyjdź spod tego. No wyjdźżeż! Mój ser! X. Dobra, i RT i spadaj. Dobra, i teraz puść. Kurde, ja jestem dobry w tą grę. Niam, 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 niam. A teraz jak mam z tego spaść? Wow! To było najbardziej spidermańska rzecz, którą w życiu widziałem! I! Cześć, spróbuję najpierw wejść na lodówkę i zobaczyć, co mi to daje. Uii, ja lecę! To było zajebiste, to było zajebiste w ogóle IGN 10-10. Ej, co jak co, jestem w tą grę dobry. Jestem. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się. Kiedy lubią, jak się je łapie za tyłek. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dobra, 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 dobra. O! O, jest, mam serek. O, mam jeden ser. Okej. O, proszę! Jest ser! O, miska, wspomóż mnie, leć do niego, leć! Okej, okej, nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Gdzie ja kurde jestem? Co się dzieje? Nie topiąc się. Okej. LB. Utopię się, bo to nie ma sensu.
Mogę żyć!
Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me.
Muszę się... No, jest! Jeden ser! Jeden ser na razie. Okej, dobra, to nie powinno być trudne, bo znamy już tę procedurę. Otóż ta procedura polega na tym, że spinam się tak, łapię się i lecę! Jestem za krótki. No cholera jasna, jestem za krótki. Oh yeah! Oh yeah, that's what my mama told me! That's what my mama told me! Właśnie. O! O, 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 o! Trochę mi to popsuło taktykę. Właśnie, Ja mówiłem, to wszystko jest super łatwe. Drugi ser. Może jednak matka natura nas źle oceniła, dając nam brzydkie ryje? Hmm? Znaczy mi! Ja mówię, wy jesteście piękni. Ty, Szymek, przeleciałbym cię, naprawdę. God damn it! Leć! Ja nie mam 10 lat. Ja już się poddaję. Właś, właś, właś! Łopi, jopi, dopi. Pieprzę to. Idę do domu! Idę do domu! Ja już jestem w domu! Oh yes! Mmm. O, tak, chcesz to. Chcesz to poczuć. O, weź to poczuj. Kiedy będziesz tu dziś stał z boku. O, nie możesz się moczyć, bo ja poczułem to. O, weź to poczuj. To jest piękne, to jest coś, to jest piękne. Kup miłość.
Pretty baby.
Okej. Ja to wygram. Ja to wygram. Nie ma mowy, żebym tego nie wygrał. Nie ma mowy. Jest trzeci! Trzeci ser! Prosto na ser spadniemy. Ep. A! Ajajajajaj, Conchita, Conchita Wurst. Teraz trzeba tylko delikatnie zejść na podłogę i wziąć tamten serek. Ja! O! Okej. Wygraliśmy to. Wygraliśmy to, wygraliśmy. To jest piękne. I am the ninja bread, motherfucker!